To może ja zacznę tym razem. No, mnie bardzo dużo rzeczy inspiruje w Kościele ewangelickim. Zacznijmy od muzyki. Znaczy, najpierw znałam Bacha i najpierw go śpiewałam. I nawet śpiewałam go kiedyś w Kościele Świętej Trójcy z chórem akademickim. I to był chyba pierwszy raz, kiedy byłam w progach Kościoła ewangelickiego. Najpierw był Bach, a potem usłyszałam tego Bacha podczas liturgii. No i myślę, że Bach to jest taki skarb ewangelików, który się po prostu sam modli każdym utworem, każdą pieśnią. I tam jest w tej muzyce jest modlitwa, ale jest też Bóg. I to jest wielki skarb, jaki mają ewangelicy. No, ponieważ jest tam bardzo dużo Bacha, więc właściwie wszystko inne jest też ładne. Właściwie rzadko kiedy się zdarza, żeby jakieś pieśni czy utwory liturgiczne mi się nie podobały. Także no, z przyjemnością tam chodzę, bo muzyka to jest coś takiego, co bardzo kocham. I z przyjemnością chodzę na liturgię, bo ona jest taka piękna muzycznie. To może teraz ty?
No, ja nigdy nie miałem... Ja po pierwsze jestem ewangelikiem od urodzenia, ale pochodzę z małżeństwa też mieszanego wyznaniowo katolicko-ewangelickiego i jakby od urodzenia wiem, że Pan Bóg jest wszędzie, również w Kościele katolickim i że no, to, co dzieje się w Kościele katolickim, jest równie wartościowe w stosunku do tego, co się dzieje u nas. Natomiast to, co mnie na przykład zachwyciło, jak już wspólnie zaczęliśmy praktykować z moją żoną, to przy okazji świąt wielkanocnych, no, u nas jest najważniejszy Wielki Piątek i cała nasza rodzina chodzi do kościoła naszego luterańskiego w Wielki Piątek. Natomiast w sobotę jest Wigilia Paschalna w kościele katolickim, czyli coś, czego u nas właściwie się, czego nie ma po prostu, czego się nie obchodzi. I no jest to takie misterium piękne, niezwykle podniosłe, niezwykle uroczyste.
Czasem nasze dzieci też się tam aktywizowały i grały oprawę muzyczną do tej mszy. Bardzo lubię tam chodzić. Zawsze już mam taką rodzinną tradycję, że Wielki Piątek u nas, a Wigilię Paschalną w Kościele katolickim. No a poza tym to, co jest, co mi się podoba, to fakt, że w Kościele katolickim msza ma swoją strukturę i ona jest wszędzie taka sama właściwie w całej Europie. Pamiętam, kiedyś byliśmy w Holandii i chcieliśmy pójść do jakiegoś kościoła w niedzielę i najpierw trafiliśmy do jakiegoś kościoła, nie bardzo wiem jakiego, ale to, co tam się działo, w żaden sposób nie przypominało ani naszego obrządku, ani katolickiego obrządku, a potem trafiliśmy wreszcie do kościoła katolickiego i natychmiast odnaleźliśmy się, nie znając języka, wiedzieliśmy, w którym momencie
Mszy.
mszy jesteśmy. No wszystko nam jakby no, wróciło na swoje miejsce. No tak na przykład, tak.
No to może teraz ja. No drugie to jest znajomość Biblii. To jest coś, czego mogą się katolicy cały czas jeszcze, chociaż już nie jest aż tak źle jak było, jeszcze za mojej młodości, ale mogą się katolicy od ewangelików uczyć czytania pisma i takiego bycia z pismem na co dzień. Pamiętam taką historię mojej córki, która jest ochrzczona w kościele luterańskim i nie chodziła zwykle na religię w szkole, ale czasami jak się tam, my nie mieliśmy nic przeciwko, jak z jakichś powodów się tam zaplątała na tą religię, no to nie był to żaden problem dla nikogo. No i opowiem, na religię katolicką w szkole, tak.
Na religię katolicką, bo ewangelickiej nie było w szkole tam.
Tak. No i właśnie była jakaś lekcja dotycząca Mojżesza albo Abrahama, już nie pamiętam, któregoś ze Starego Testamentu, z wielkich ojców. I okazało się, że Michasia była jedyną osobą, która umiała odpowiedzieć na pytania katechetki. Żadne inne dziecko nie było sobie w stanie poradzić z tym tematem. Więc to jest coś, to też jest wielkie bogactwo, no bo znajomość Pisma Świętego i znajomość Biblii to jest w ogóle podstawa tego, żeby w ogóle tożsamości, tak, że jesteśmy, kim jesteśmy i w co wierzymy i jakie są korzenie tej wiary. Także bardzo z dużą przyjemnością uczestniczymy w godzinie biblijnej w parafii Jurka. Jest od chyba trzeci rok już razem bierzemy w tym udział i to jest dla mnie źródło wielkiej inspiracji. Bardzo się cieszę, W Kościele katolickim bywają takie organizowane biblijne spotkania, ale rzadziej i wcale nie jest, mimo że mamy dużo wokół kościołów katolickich, wcale nie jest łatwo znaleźć takie spotkania właśnie.
No, a ja z chęcią jeżdżę z moją żoną na rekolekcje organizowane przez parafię katolicką, tą grupę Chemin Neuf. No, są to bardzo ciekawe i ubogacające spotkania, gdzie można medytować Pismo Święte, gdzie można rozmawiać, gdzie można omawiać różne fragmenty Pisma Świętego, no i cieszyć się wspólnym życiem ludzi no, zafascynowanych Chrystusem, wierzących w Chrystusa.
No a ja jeszcze mogę powiedzieć, że co mi się podoba w kościele właśnie nie katolickim, tylko ewangelickim, a czego nie ma w katolickim, a w każdym razie w takim wymiarze, to to, że jest bardzo, że świeccy mają bardzo dużą rolę do odegrania i czują się we wspólnocie parafialnej tak jak u siebie. No, katolickie wspólnoty parafialne często są bardzo duże, tak jak na przykład ta, z której ja pochodzę, to tu jest 15 tysięcy mieszkańców i to jest jedna parafia wszystko. Więc to jest nie sposób nawet z widzenia znać wszystkich. I właściwie ksiądz proboszcz trzyma pieczę nad tym wszystkim i no, wierni się pojawiają na różnych nabożeństwach, ale takich oddolnych inicjatyw nie jest za wiele. Chociaż no, też są, ale jak mówię, że jest, wydaje mi się, że w kościele ewangelickim, nie wiem, no, znam ten z diaspory, więc może tu jest inaczej niż tam, gdzie jest więcej ewangelików, ale no jest, mam takie poczucie, że no, ksiądz tam jest trochę na innej pozycji i świeccy mają dużo więcej do powiedzenia i tego trochę brakuje chyba w kościele katolickim. To może być inspiracją dla Kościoła.
No ja może powiem, jak ja to widzę. Mianowicie zacznę od tych nabożeństw, czyli tego, że przyzwyczajona byłam do długich, bogatych w hymny, takie poetyckie, symboliczne, nabożeństwa, też pełne śpiewu cerkiewnego, wielogłosowego, ze złożonymi melodiami. I ta prostota nabożeństw protestanckich początkowo mnie zaskakiwała. Natomiast ja się w tej prostocie w tym momencie już bardzo dobrze odnajduję i też ją doceniam. Bardzo lubię śpiewać pieśni ewangelickie, które mnie poruszają, wzruszają mnie. Naprawdę mam kilka takich ulubionych, które też śpiewam w domu.
Tak, ja też bardzo lubię pieśni prawosławne, ale ich nie śpiewam. No ale to już jest odrębna historia.
Ja jeszcze wrócę do tego, co mnie ubogaca i co mi się podoba w kościele męża. To jest to, że w kościele ewangelickim jest jednak kładziony bardzo duży nacisk na czytanie Pisma Świętego, na zgłębianie lektury Pisma Świętego, na jego interpretację i to jakby na pewno też powoduje, że to Pismo Święte jest w naszym domu obecne. No i co się z tym wiąże też, to są kazania ewangelickie, które bardzo lubię, które uważam, że są zawsze aktualne, takie praktyczne, odnoszące się do aktualnej sytuacji naszej we współczesności i ja zawsze, zawsze po tych kazaniach wychodzę poruszona z jakąś refleksją dla siebie.
Tak, no jakby ja też doceniam, z czasem doceniłem bardzo tą duchowość z kolei prawosławną, tego, że innego rodzaju modlitw, innego przeżywania tej duchowości, kontemplacji, medytacji, wyciszenia, tego, że nawet nie będąc prawosławnym mogę z tego korzystać i takie formy modlitwy praktykować i tak naprawdę bez tego, że moja żona jest prawosławna, ja tego bym nie znał. Albo na pewno może tylko w teorii, a na pewno nie z praktyki życia duchowego. I to jest coś bardzo dobrego. Tak samo kilka poglądów z kolei na pewne kwestie funkcjonowania Kościoła, tak? Chociażby bardzo duże docenienie zakonników, którzy w cerkwi są bardzo szanowani i to są bardzo ważne osoby, gdzie w Kościele ewangelickim tego nie ma. Oczywiście ja, zachowując swoją tradycję i wiarę, nie chciałbym wprowadzać tego do Kościoła ewangelickiego, ale muszę docenić ich rolę i rolę zgromadzeń zakonnych, bo to są też ważne kwestie. Jakby osobiście to rozumiem. Więc to jest kwestia pewnej zrozumienia tej drugiej strony, bo ta druga strona też chce nam coś pokazać. I ta druga strona też nam chce przekazać swoją wiarę i tak jak otwarcie do niej podchodzimy, bez uprzedzeń, przede wszystkim bez uprzedzeń, to zobaczymy jej bogactwo. Chociaż często inne niż to, w czym my sami się wychowaliśmy albo sami przyjmujemy.
Mówiąc o takiej prawdziwej ekumenii, to myślę, że można ją znaleźć właśnie w małżeństwach mieszanych. I ta ekumenia albo jej tam w ogóle nie ma, albo ona funkcjonuje tak na maksa. Bo to jest ekumenia prawdziwa w takiej codzienności, w życiu codziennym, w zmaganiach się codziennych, w staraniach. I myślę, że to jest właśnie to.
Dziś chyba oboje z Kasią też tak świadomie i z premedytacją możemy powiedzieć, że ta nasza różnorodność wyznaniowa się nam w życiu przydała. Przydała się choćby dlatego, że możemy organizować międzywyznaniowe, nie wiem, kursy, spotkania czy ewangelizację i tak naprawdę dzięki temu, że wywodzimy się z dwóch różnych wyznań, łatwiej nam trafić z zaproszeniem do osób z różnych kościołów, nie tylko ewangelickiego i katolickiego, z różnych. Po prostu ludzie nie czują przed nami jakichś barier. Także okazało się, że Bóg użył naszych słabości i naszej różnorodności do swego dzieła. Jesteśmy Mu za to niesamowicie oboje wdzięczni. Niesamowicie za ten ogrom łaski, którą nam dał. I życzymy Wam też <laughs> na koniec tych samych, albo nie, jeszcze większych Bożych łask, żeby one na Was spływały, żeby Was dotykały, żeby Was inspirowały. No i oczywiście życzymy Wam też jeszcze dalszych dobrych rekolekcji. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. <laughs>
Na ślubie naszym prababcia Tereni, taka ortodoksyjna katoliczka, że tak powiem. Ni stąd, ni zowąd, patrzę, ona przystępuje do naszej komunii. Coś pięknego. Ciocia Tereni, też taka mocna, wierząca katoliczka, przystępuje do Komunii Świętej, do spowiedzi i mówi, że przeżyła coś cudownego, coś wspaniałego, coś duchowego. Nasz ksiądz katolicki dostaje od nas kancjonał, po czym dzwoni, że bardzo mu się podoba ta pieśń. I pytam się, jaka? Warownym grodem jest nasz Bóg. I to są takie <laughs> fragmenty, które naprawdę dają do myślenia. Poza tym poznajemy wielu katolików, którzy są blisko nas i ich przeżycia, ich doznania są bliskie nam.
Jako katoliczka, czyli członek Kościoła większościowego w Polsce, ubolewam nad niektórymi zachowaniami katolików, które dyskryminują kościoły mniejszościowe. I myślę, że może nie miałabym tego stanowiska tak ugruntowanego, gdyby nie to, że żyję w rodzinie mieszanej wyznaniowo, w rodzinie ekumenicznej. Uważam też, że ekumenizm zaczyna się właśnie w rodzinie. Uważam też, że dyskutowanie na temat ekumenizmu jest oczywiście bardzo potrzebne, ale wiele doświadczeń powinno się czerpać z doświadczeń takich małżeństw.
Tak, ja w ogóle wszystkim ewangelikom oglądającym ten film to bardzo polecam takie małżeństwa z katoliczkami, bo to są bardzo fajne dziewczyny. Naprawdę, a szczególnie moja to super.
Ja też uważam, że mój mąż jest najlepszym człowiekiem na świecie. Dziękujemy.
Dziękuję wam. Hej.